Cześć, z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście, witam was w kolejnej grze, czyli w filmie, jakim jest The Last of Us Part jeden na P C. Jednak dzisiaj jesteśmy bez shaderów zbudowanych, bo jak widzicie, moje shadery są w trakcie... O kurwa, ale enkodowanie szaleje. osiem procent? A to tylko tu szaleje, w menu, ja pierdolę, ty. Że nawet ładnie to wygląda na razie. Nie wiem, jak to będzie wyglądało podczas filmu, czy będzie skakać czy nie, więc zobaczymy zaraz. Może ja po prostu dogram y, początek zaraz znowu, ale słyszeliśmy już zarażonych.
Słyszałeś? Zarażeni.
Kurwa jebana mucha mi lata w pokoju. Tak, ostatnio co skończyliśmy, gdzie ostatnio? Gdzie zaczynamy, gdzie ostatnio skończyliśmy?
Uwaga! Jeszcze trójka na nas idzie!
Łap to, kurwa. Nie wiedziałem, czy ja...
Okej, no to już wiemy, co się z nimi stało.
Był tam klikacz, więc nikogo innego nie mogło tam być już od dawna.
Musimy przejść naprzód. Miejmy nadzieję, że więcej ich nie spotkamy. O chwilę, nie.
Myślałem, że nie będę miał przeciwników przeciwko sobie. O, właśnie z obrzyna skorzystaliśmy. Bardzo dobra broń na blisko. Siema. Mogę w Mołotowa stworzyć? Mogę, dziękuję. Zużyliśmy przed chwilą. O, tutaj jest notatka. Hej Susan, chciałem ci tylko przekazać, że te naczynia to był świetny pomysł. Fantastyczna sprawa, takie łapanie deszczu bez ruszania się stąd. Mam nadzie- mam nadzieję, że nie będziesz miała tego za złe, ale dałem dzieciakom kilka pistoletów na wodę i oczywiście cały dzień jestem e, mokry. Jeśli nie podoba ci się, to daj znać, a od razu ja od razu im je zabiorę. Do zobaczenia na kolacji, tylko od razu ostrzegam, Kyle znów robi te swoje klopsy. Okej. Czy pan Ish cały czas żyje, to nie jest on. Czyli tutaj. Nie wiadomo, czy on przeżył, czy nie. Ogólnie F P S-y mogą spadać z powodu właśnie braku shaderów. Ale myślę, że sobie poradzimy. Amunicja do obrzyna. Kurwa, ile byście je mieli przy sobie? Ty! Aż się tego wystrzela. Czy ja chcę wystrzelać jeszcze te dwa naboje? Myślę, że... Dawaj to. <laughs> Dobra. Pistolet. Szczury uciekają. Dawaj snaka. Części.
Coś tu jeszcze mamy? Nie. Te drzwi można otworzyć. Pewnie będą na ostrze. Nie. Nie cierpieli. They don't suffer. O kurwa mać! Granat nie pozwala tu strzelić. Dawaj pilsy najpierw. Ta, widać, że jest brak shaderów lekki. Jesteśmy w potrzasku, pozostali chyba nie żyją. Niektóre dzieciaki są ze mną, do drzwi dobijają się zarażeni. Nie wiem, jak długo wytrzymamy, jeśli Iz i pozostali żyją, może uda im się do nas dołączyć. Jeśli dojdzie do ostateczności, zrobię wszystko. Kyle.
Jezu.
Ja pierdolę. Nie cierpieli. On to napisał i zabił dzieci, bo się dobijali zarażeni. Ja pierdolę. Ale aż śmieciary przeszły. Ja pierdolę. Uuu. Ostra broń zadaje dodatkowe obrażenie. Właśnie. Weźmy teraz, zmodyfikujmy tą mazietę. Mamy dwa wielkie uderzenia na masietę, plus dwa jednostrzałowe, z tego co pamiętam, było na maczetach, więc zajebiście. No ale to, to naprawdę, moi ludzie, koszmar kapita- tego apokalipsy. Jeżeli kogoś z nas trzeba byłoby, nie wiem, udusić we śnie, czy e, udusić we śnie, zabić we śnie, albo zabić małe dziecko, bo inaczej zamieni się w zarażonego, no to naprawdę, naprawdę, moi ludzie, tutaj było, moi drodzy, byłoby naprawdę straszne. Próbuję podejść tutaj też do tak bardziej poważnego tematu, bo jednak apokalipsa grzyba jest najbardziej realną apokalipsą, jaka istnieje w naszym świecie aktualnym. I nie chcę myśleć, co by się stało, jakby teraz pierdolło wszystko, bo połowa ludzi na świecie już by nie wiedziała,
Hej, myślisz, że to prowadzi na zewnątrz?
Może. Za wysoko, żeby kogoś podsadzić. Może da się tam dostać jakoś inaczej.
e, połowa ludzi dzisiaj pewnie by nie wiedziała, jak nawet, e, nie wiem, porządnie zbierać zasoby. Jakie zasoby? No dzisiaj ludzie żyją internetem. Tak naprawdę szukaliby pierwszej informacji w internecie, internet by, sieci internetowe by zniknęły.
Odsuń się!
O cholera!
O kurwa.
Sam! Ta, spoko.
To moja wina. Pewnie uruchomiłem jakieś zabezpieczenie. Dobra, Henry, spróbujmy ją podnieść.
Ups. Kiepska sprawa.
Tak, wiem. Za każdym razem...
Klikacze!
Co? Kurde, to cholerstwo ani drgnie!
Dalej, uciekaj!
Sam? Trzymaj się, Joela!
Henry, musimy kurwa uciekać!
A ty go pilnuj! Idź!
Trzy, cztery klikacze. Ej, kurwa! Uciekniecie im pięć. Pięć klikaczy. Dobra, no to jest poważna sprawa, te pięć klikaczy. Żeby się nic nie stało. Dobra.
Wszystko będzie dobrze.
Tak, tak wiem.
Dobra, dobra. Zobaczmy, czy uda nam się znaleźć drogę do wyjścia. Dobra?
Tu na stówę będą stalkerzy, kurwa, czy hacze, inaczej mówiąc. Części zbieramy, szmata to. I dała mi gra amunicję w tym momencie. Jak dała mi gra amunicję w tym momencie. Sysę klikaca. Słyszę klikacza, więc powoli się przejdziemy. Tam coś jest.
Widziałeś? Trzymaj się z tyłu i rób to, co ja.
A stówę są tu czyhacze. Czyhacze, klikacze, kurwa i łani stalkerzy, więc... Tam jesteś. Kurwa. Weźmy latarkę. Kurwa, klikacz nie budzi, nie? Wiem, że tam jesteś. Jakbym cię rzucił, kurwa, tą mołotowem. Klikacze się obudzą, ale... Dwa klikacze się obudziły.
O kurwa. Wow, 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 wow. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, tu, tu. Po klikaczu. Gleba. Przeładuj. Daj obrzyna. Bo dobrze nam oddawało. Po dwóch klikaczach przebiegniemy się po amunicję z powrotem. Tam jesteś u góry, Mendo jedna. Zrób mołotowa. Sam gdzie jesteś? Tu jesteś, dobra. Tam jest u góry jeden biega, widzę. Tam jest jeden. Amo do pistoletu, zajebiście, przoduj. Tu jesteś, kurwa, widziałem cię. Dobra. Cisza, spokój, mucha lata, kurwa jebana. Tam jesteś, cię widzę. Dobrze mi się spodobał. I bania, kurwa. Ładuj. Dobra, padło. Wszystko? Nie. Nie, biega. Dobra, widziałem cię. Mendo jebana, widziałem cię. Kurwa jebana mucha mi, kurwia.
Udało ci się. Idziemy dalej. Wszystko okej?
Wow, udało mi się, jo pierdolę. A mnie ta mucha wkurwia. Lata tu w kółko, sucz jebana i mnie wkurwia. Dobra, szukamy itemów. Nie mamy teraz zasobów do stworzenia jednej, drugiej. Nie, nie mamy, możemy stworzyć bombę, ale nie mamy zbytnio po co jej używać. Ostrze, dobrze, że nie tworzyłem. Trzecie. Pillsy. Czy ja mam coś do ulepszenia? Mam coś do ulepszenia. Szybkie tworzenie przedmiotów. Na razie nie potrzeba. Kurwa, se ładną kolonię zrobiliście. Szkoda, że... Ładuj. Szkoda, że właśnie stało się jak się stało. Dobrze, znaczy trochę więcej walki tu było, ale dobrze, że zająłem się tymi... Tutaj może nie. Tymi klikaczami. Kurwa, chodź, chodź tutaj. Żeby tu nie było żadnego przejścia, które mi nagle aktywuje. Dobra, nie będzie. Amunicja do obrzyna. No dobra, mam fulla. Sześć.
Na pewno było ich tutaj więcej. Mam na myśli ludzi.
Na to wygląda.
Będę mógł jeszcze raz to ulepszyć. Więc spoko. Narzędzia. Kolejne narzędzie, czyli zaraz gdzieś będzie na stówę. Zajebiście, fajnie. Zaraz gdzieś tu będzie na pewno gdzieś jakiś stół. Bo też w chuj części zbieramy. Tego ładnie heada trafiłem. Quickscope'a zajebałem. Wszyscy się tak kurwa w Jezusa rozłożyli w ogóle. W ogóle bez tych shaderów nawet się spoko gra, płynnie jest. Znaczy no, powiem szczerze tak. Yy, gdybym łaził tu po cichu, wyłapywał wszystkie kurwa te stalkery za, za ścian, to by mnie w końcu klikacze dopadły. Po prostu się kurde nie dało. Części widzę już. Ciekawe, jak to się stało, że ci zarażeni tu przyszli. Co, otworzyli jakąś śluzę, która nie powinna być otwarta? Tam jeszcze jest jedno przejście. Co za przejście?
Tojki, kurwa, tojki. Skąd wyście tu mieli, kurwa, tojki? To jest to samo przejście, dobra. Zbieractwo wody. Zamówili, ja pierdolę ile wody. Dużo wody. To jest wszystko pełne. O ile to jest wszystko pełne. Notatka.
Rozejrzyj się. To chyba jakaś klasa.
Danny Ish, our protectors.
Czemu tego nie zabezpieczyli?
Nasi obrońcy.
Nie wiem, chłopcze. Nie zasłużyli na to, co ich spotkało.
Chłopcze. Bo. Boa. Boe.
Dasz radę zepchnąć drabinę?
Tak.
Czekaj, młody, ja tu jeszcze explore robię. Dobra, nic tu nie będzie. Skakuj.
Śmiało.
Na pewno jest, powinien być troszkę lżejszy może od Ellie, albo w takiej samej wadze, bo to jednak facet ma więcej muskulatury w sobie, mimo że nawet nie ma tej muskulatury.
Proszę bardzo.
Dobra robota.
To Ellie?
Chodź.
Joel, to oni!
Sam!
O, dzięki Bogu! Musimy uciekać! Drzwi!
No kurwa!
Uciekaj!
Pierdolę!
Ellie, odejdź od drzwi!
Może spróbujmy razem.
E, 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 E! F, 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 F.
Przeczołgał się!
Co zrobił? Sam, co ty wyprawiasz?
Wydostanę nas!
To się pośpiesz! Okej, idź. Wszyscy na górę! Jazda!
Tą rurkę da się w ogóle podnieść, ale ja cię potrzebuję. Run, nigga, run. O nie, co ja powiedziałem? To nie, to nie to słowo, co chciałem powiedzieć. Będziemy się bronić na stówę. Są bomby, amunicja do shotguna. Ta.
Zacięły się!
Podsadź mnie! Wejdę przez okno!
Otwórz z drugiej strony!
Byle szybko!
Hej, chodź sam. Nie zostaniesz tutaj.
A ty?
Nic mi nie będzie. Idź! No idź!
Na stówę będziemy się tu bronić. Dużo rzeczy jest.
Przygotujcie się!
Dawaj, dawaj, biegnij, biegnij. Pierwszy, dobra.
O kurwa, czołgaj się do mnie kadłubek.
Szybko! Ruchy, ruchy!
Dawaj, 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 dawaj. Ja tam zużyłem dwie bomby, jednego mołotowa i parę strzałów do strzelby. Bum, kurwa.
Świeże powietrze.
I trochę F P S-ów. <laughs>
Nie no, bez żartów, kurwa. Dzięki, że mnie ostrzegliście.
Ja pierdolę.
Gdzie ta wieża? Już blisko. Chodź, idziemy.
Ekscytujący odcinek bez shaderów już się kończy, moi drodzy, bo jesteśmy w wolnym, w wolnej chwili. Shader ładowany w jedenaście procent, czyli całą noc znowu będę musiał ładować shadera, albo jutro całe popołudnie, jak będę tutaj, nie wiem, gdzieś z dziewczyną się coś robił. Więc moi drodzy, w tym momencie będę się z wami żegnał.
Hej, jak się miałaś, młody?
Ha, mało brakowało, co?
Tak, miewaliśmy lepsze momenty, ale jakoś z tego wyszliśmy.
Tak.
E, moi drodzy, będę się z wami żegnał. Na razie, cześć i do widzenia wam wszystkim. Cześć!